Siema, widzowie.
Siema. Dzisiaj miał być film z budowy rampy, ale pokażemy wam za kulisami przygotowania. Czyli mamy tu deski. Deski. Idziemy je
Trochę się odsunę, żeby złapać kadr.
Tu. Taka deska.
Patrzcie, jaka deska. Przybliżenie razy 6, patrzcie.
Poradnik. Taka deska i taka deska. Trzeba je zbić. Ale dzisiaj wam pokażemy tylko przygotowania, a jutro będą filmy ze skakania i zjeżdżenia. Dobra. Muszę to myśleć.
<laughs>
Musieliśmy zrobić cięcie.
Przerwa techniczna to była.
A tu to trzeba to dociąć, ale... Panie kamerzysto, Krzysiu, poda mi pan to?
Oczywiście.
Tak.
Jest taka deska.
Krzywe to jak... Ale pieprzyć to już.
Na razie mamy tylko plany i mój bąk.
<laughs>
Przepraszam was, widzowie. Cebulka. Uuu.
A ta deska to normalnie jak łódka. Ugięte.
<laughs>
Panie, stōń tu ino. Dzięki.
Czekaj.
Ale czy to chyba, Krzysiu, zamienimy ta deska, wiesz?
No.
Dobra. Puść, puść.
Nie no, z 5 minut. A są dopiero, no, 2 minuty i dalej leci odcinka. Shit. Ała! Się kopnę w palec.
Boże, nie musi to dociąć. Tako samo. Widzowie, na razie to wam pokażemy tylko te rzeczy, co mamy, bo do zacinania mój dziadek musi przyjechać. To idziemy do garażu. Ej, ej, tu pokaż. Widzowie, tu są deski, tam jest deska, tam jest deska, tu są deski, tu jest cały asortyment. I chodź.
Chwilę, to tak pokażę, żeby było widać wszystko, dobra. Tam jest mój rower z moim kaskiem. Idziemy do garażu, bo tu też mamy asortymenty. Tylko oświecę światło, bo tu ciemno jak w dupie. I nic nie będziecie widzieć.
Dobra. Już widać.
I tu jest płyta, ale ją na pewno nie użyjemy, ale...
Może się przydać do jeszcze innej rampy, którą będziemy budować za kilka miesięcy. Może będziemy budować.
I tu jest miliard desek.
No. Czekaj, nawet policzę. Raz.
Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13 desek.
Dobra.
13 desek.
No kurde, piątek 13, 13 desek. Jezus, piątek 13. Super dzień dzisiaj, nie?
Nudy, a jutro to nagrywamy film. Jutro przyjeżdża ekipa.
No.
Wszyscy, Filip, Filip, ja, Krzysiu. Widzowie, nową kierownicę mam w rowerze.
No.
I mostek.
Patrzcie.
720 centymetrów, nowe gripy. I w końcu
Teraz czekajcie. Tu ogólnie jest mój rower z moim kaskiem. Tak się to prezentuje. Na razie to tam dużo skoków w kasku nie było, ale ileś to tam było. No, tak to wygląda.
Chodźcie, coś wam pokażę.
A to jest ten mały rowerek.
Otóż ten, co jeździ na ten.
Co na nim?
I wam pokażemy Jeszcze.
usiądę. Macie moje POV.
Możemy wam pokazać, te, jak się to nazywa, te, no 20 subów.
Ale nie, na 25.
No 20.
Ale 21 mamy.
No 20. Na 20. Ile mam rowerów? No, w początku wam odpowiem, że mam cztery, bo dwa miejskie i dwa terenowe, znaczy dirta mam i terenowe. I
Cio tam?
Widzowie, i to by było na dzisiaj na tyle.
Widzimy się w następnym odcinku.
Widzimy się jutro w następnym odcinku.
Nara.